Jego Magnificencjo, czcigodni goście tak licznie przybyli na dzisiejszą uroczystość, społeczności akademicka Uniwersytetu Szczecińskiego oraz wy, nasi absolwenci, bohaterowie dzisiejszego dnia. Dziś jest wielki dzień dla nas, waszych nauczycieli, dla waszych bliskich, waszych rodzin, waszych opiekunów, ale przede wszystkim dla was. Jest to bowiem zwieńczenie olbrzymiego wysiłku, który włożyliście w to, aby stać się prawnikami i administratywistami. To ogromne osiągnięcie, nie dla wszystkich możliwe do zrealizowania. Dziś jest ten dzień, w którym w sposób szczególny możecie być z siebie dumni. Możecie być dumni, ponieważ już na zawsze jesteście członkami Wspólnoty Akademickiej Uniwersytetu Szczecińskiego. Tak pięknie mówił o tym pan rektor. Jesteście członkami społeczności Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Szczecińskiego. Już na zawsze jesteście strażnikami akademickich wartości. Wartości, które od pokoleń, niczym owad w bursztynie, zachowane są dla naszych następców. To wielka sprawa. Uniwersytet jest bowiem arcydziełem ludzkiej kultury, jest redutą prawdy. Alma mater, matka, która rodzi, troszczy, wychowuje, kształci umysły i serca i pozostaje z nami na zawsze. W naszych sukcesach, w porażkach, w zwycięstwach i w klęskach. Jest nieprzebranym źródłem prawdy, wiedzy i moralności. Niezachwianie, niezachwianie broni etosu. Stajecie się więc przyszłością naszego kraju, najlepszymi członkami Zjednoczonej Europy, obywatelami świata. Cieszy mnie to tym bardziej, że od wstąpienia przez was w mury naszej uczelni bardzo zmienił się jej potencjał naukowy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom współczesności, rozwijamy bazę dydaktyczną, a już niedługo będziemy kształcić w kompleksowo zmienionym budynku, wyremontowanym na miarę najlepszych europejskich standardów. To wszystko dla Was. Wprowadziliśmy do kształcenia prawników praktyków, którzy uczą nas wykorzystania zdobytej na wydziale wiedzy. Prowadzimy zajęcia na sali rozpraw czy w sali wirtualnej rzeczywistości, ale przede wszystkim uczymy wrażliwości na sprawy słabszych, potrzebujących. Uczymy człowieczeństwa, gorliwego poszukiwania prawdy, bezinteresowności, działania w służbie ludzkiej społeczności.
Zabieramy głos w istotnych sprawach debaty publicznej, wpływamy na społeczeństwo i na przedsiębiorców. Współpracujemy z administracją rządową i samorządową, służbami mundurowymi i to, co bardzo nas cieszy ze względu na nasz profil, z sądami i z korporacjami prawniczymi. A obecność na dzisiejszej uroczystości tylu znakomitych gości stanowi tego doskonałą egzemplifikację. Już teraz bardzo Państwu za to dziękuję. Myślę, że mogę powiedzieć, i nie będzie to zbyt odważne, że staliśmy się centrum, przez które, tak jak zawsze marzyłam, przechodzą orbity lokalnych środowisk prawniczych. Tworzymy inicjatywy, które są tak potrzebne naszemu społeczeństwu, takie jak Akademia Młodego Prawnika, Prawnicza Akademia Biznesu, Akcja Szczecińscy Prawnicy Ukrainie. A w Klinice Prawa udzielamy bezpłatnych porad prawnych, reagując na wyzwania nawet tak tragiczne, jak wojna w Ukrainie. Gdy za chwilę wyruszycie w dorosłość, pójdźcie tam z podniesionymi głowami i z dumą za swoje akademickie korzenie. Wyruszycie w dorosłość zmienieni. Wierzę bowiem, że w okresie studiów nie tylko rozwinęliście swoje umysły, ale także wzbogaciliście swoje dusze. Staliście się świadomymi obywatelami. Uzyskaliście narzędzia, które dają wam niezwykle szerokie możliwości i wierzę, że świat leży u waszych stóp. Poznajcie go. Korzystajcie z jego uroków, lecz weźcie także za niego odpowiedzialność, bo to od was zależy, jak będzie wyglądał w przyszłości. Zmieniajcie go w lepsze miejsce dla was samych i dla przyszłych pokoleń. Brońcie niezachwianego poczucia sprawiedliwości, którą lakonicznie określamy w wezwaniu: żyj uczciwie, nie szkodź drugiemu, oddaj każdemu, co jemu się należy. I dbajcie. Dbajcie o to, by prawo nigdy nie uległo przed siłą. Jest ono bowiem wartością, najpiękniejszą wartością ze sfery ideałów. Jest ideą tak wzniosłą, że nie do ogarnięcia w pełni ludzkim rozumem. Immanuel Kant mówił, że prawnicy wciąż szukają definicji dla swojego pojęcia prawa. Od jego czasu wielu filozofów na próżno poszukiwało odpowiedzi na pytanie, czym w swej istocie jest prawo. Jednak my klasycznie mówimy, i wy o tym wiecie, że prawo jest sztuką. Prawo jest sztuką czynienia tego, co dobre i słuszne. Ius est ars boni et aequi.
Jest ono niezwykłym fenomenem naszej kultury. Jest rzemiosłem, nadzwyczajnym rzemiosłem, a jego narzędziem są nasze ulotne słowa. Słowa, którymi prawo tworzymy, stosujemy i interpretujemy. Słowa, które wypowiedziane przez nasze usta i napisane naszą ręką wytrwale biegną i biegną przez korytarze sądów, prokuratur i urzędów, zaciekle goniąc nieuchwytną sprawiedliwość. To będą wasze miejsca pracy. To w nich będziecie realizować misję leżącą u podstaw obranych przez was zawodów. Misję pomocy drugiemu. To ona jest kwintesencją zawodu prawnika i administratywisty. Za każdym sukcesem, takie jest życie, czyhają kolejne wyzwania. Nie bójcie stawić się im czoła. Cechą dobrego prawnika i urzędnika jest bowiem umiejętność brania odpowiedzialności nie tylko za siebie, ale także za innych, za całe otoczenie. Będziecie wykonywać zawód, który właśnie tego od was wymaga, aby troszczyć się o słabszych, aby nieść pomoc potrzebującym, aby przywracać światu sprawiedliwość, aby nieść nadzieję tam, gdzie wydawałoby się, że już umarła. Jestem pewna, dziś jestem pewna, że w starciu o te wartości nigdy nikomu nie dacie się zwyciężyć. Czeka was ciekawe życie, ale i trudne życie. I muszę wam o tym powiedzieć. Więc pamiętajcie, by zawsze stawać po stronie wartości, wartości, które w swojej istocie są uniwersalne. Pamiętajcie, by opowiadać się za pięknym rzemiosłem i przeciw byle jakości, by opowiadać się za rozsądkiem i przeciw pokusom, za prawdą i przeciw obłudzie. Bądźcie niezależni i myślcie krytycznie. Stawiajcie sobie wysoko poprzeczkę i nie spoczywajcie na laurach. I nigdy, nigdy nie pozbywajcie się tego wewnętrznego głosu, który jest w was i który wam podpowiada, że zawsze da się więcej, że można więcej i że można sięgać za horyzont. Bo wierzcie mi, takie życie, tylko takie życie jest warte przeżycia i dziś takiego życia wam życzymy. Dziś kończy się dla was pewien etap, ale zaczyna nowy. Musicie wybrać dla siebie nową drogę. I wiem, że jesteście na to gotowi. Lecz bez względu na to, jakiego wyboru dokonacie, pamiętajcie o tym, czego nauczyliście się na wydziale. Zarówno o literze prawa, jak i o jego duchu. Urzeczywistnijcie to klasyczne wezwanie, które od setek lat niestrudzenie brzmi: Bądźmy niewolnikami prawa, abyśmy mogli być wolni. Prawo nas wyzwoli, biada wszczynającym wojny jego przeciwnikom. I wszelako ponad wszystko nie zapominajcie o swoich korzeniach. One was ukształtowały i będą z wami do końca. Uczelnia, Wydział Prawa i Administracji to wasza alma mater. Zawsze będzie tutaj dla was miejsce. Macie na to moje dziekańskie słowo. A my tutaj wraz z kadrą zostaniemy. Zostaniemy po to, by was wspierać w bezustannym procesie uczenia się i rozwijania umiejętności, których oczekuje od was wasz zawód. Bo prawdziwą miarą uczelni jest miara jej absolwentów, a prawdziwym sukcesem wydziału wasze sukcesy. Wierzę więc, że to nie jest pożegnanie. Wiem, że to jedynie przystanek w waszej drodze. Dziś jednak życzę wam przede wszystkim odpoczynku, zasłużyliście na niego. Wykorzystajcie wakacyjny czas na podjęcie dobrych decyzji i na całe życie tylko dobrych decyzji wam życzę. I pamiętajcie, jesteście niezwyciężeni, jesteście najlepsi, jesteście absolwentami Wydziału Prawa i Administracji. Wszystkiego dobrego na całe wasze dorosłe życie.